Redakcję arhn kropka e u wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn dot E U.
Being a bad guy is great. Cool hideout, fancy hoverboards.
And no one can tell me to wear a shirt.
Podobało mi się nowe Battletoads i absolutnie się tego nie spodziewałem. Pierwsze zwiastuny przyjęte zostały przez fanów dość chłodno i cóż, wydawało mi się, że studio Dlala absolutnie nie rozumie, co uczyniło bitewne żaby tak ukochanym cyklem wśród fanów. No i hej, najwyraźniej się myliłem, bo mimo kilku zastrzeżeń grało się super. Zitz, Rash i Pimple, przebojowe Battletoadsy, cieszą się od ostatnich dwudziestu pięciu lat sławą, bogactwem i poklaskiem fanów na całym świecie. Skopawszy tyłek Mrocznej Królowej w latach dziewięćdziesiątych, stały się fenomenem na miarę myszki Miki. Tylko że nie. Okazuje się, że ostatnie ćwierćwiecze było tylko częścią symulacji, w której utknęły i w prawdziwym świecie wszyscy zdążyli już zapomnieć o ich istnieniu. Bardzo subtelny metakomentarz, prawda? Ocaleni z czyśćca niepamięci bohaterowie wyruszają na swoją pierwszą od dekad epicką przygodę, by wszechświat znów poznać mógł waleczne ropuchy. Battletoads to wydawana przez zaledwie trzy lata, bo od dziewięćdziesiątego pierwszego do dziewięćdziesiątego czwartego roku, ale uwielbiana przez graczy, seria platformowych nawalanek na konsole ośmio- i szesnastobitowe. Doceniana za swoją grywalność, różnorodną rozgrywkę oraz wyrazistą, kolorową oprawę wizualną, od dekad była obiektem petycji graczy o wskrzeszenie marki. Microsoft, aktualny właściciel praw do niej, nareszcie uległ i zlecił produkcję rebootu serii, no i ostatecznie jesteśmy gdzie jesteśmy. Ropuchy trafiły do sprzedaży, a ja mimo obaw skończyłem je z uśmiechem na paszczy. Niepewność wynikała z faktu, że zwiastuny ukazywały grę opartą konceptualnie nie o ukochane wydania konsolowe, czyli platformówki z elementami bijatyki, a o mniej udaną wersję automatową, która co prawda pozwalała na zabawę aż trzem graczom jednocześnie, ale eliminowała większość konceptów platformówkowych na rzecz standardowego beat'em upa. Tak samo jest u podstaw tutaj. Wcielamy się w jednego z trzech ropuchów, bądź nawet we wszystkich trzech, jeśli gramy lokalnie ze znajomymi i naparzamy się z siłami zła w standardowej mordoklepce. Choć ich pula ruchów jest z grubsza taka sama, bohaterowie cechują się unikatowymi dla siebie animacjami i prędkością. Rash jest najbardziej wyważonym członkiem załogi, Pimple atakuje wolniej, ale jego walnięcia są sporo silniejsze, a Zitz pędzi na złamanie karku szybkimi seriami ciosów. W singlu w dowolnym momencie przeskakiwać można z jednej ropuchy na inną, by urozmaicać ataki, a przede wszystkim wykorzystywać ich nieopróżnione jeszcze paski zdrowia. Opcja ta dostępna jest też w koopie, jeśli przynajmniej jedno gniazdo na gracza pozostaje puste.
Sekcje bitkowe Battletoadsów zrealizowane są bardzo dobrze, nawet jeśli jest ich tak dużo, że na pewnym etapie zaczynają lekko nużyć. Pula ruchów postaci jest całkiem szeroka, a czasami trzeba nawet dobierać odpowiednie rodzaje ataków do typów przeciwników, by na przykład rozbijać ich osłony przed zadaniem obrażeń. W skrócie, jest bardzo fajnie. Ale sercem Battletoads zawsze była jego eklektyczność. Każda plansza oryginału odwracała rozgrywkę na niespodziewane sposoby i nie inaczej jest tutaj. Obij gęba to tylko mała część tej około czterogodzinnej kampanii i po drodze przyjdzie nam zmierzyć się z minigrami zupełnie innych gatunków. Od wielkiego powrotu Turbotunelu przez bardziej klasyczne sekcje platformowe w stylu Rayman Legends po kosmicznego shoot'em upa, gdzie każdy z graczy kontroluje inną część statku. Każda taka odskocznia ma na siebie fajny pomysł, jeśli miałbym im coś zarzucić, to co najwyżej to, że niektóre cierpią na niepotrzebny recykling. Fajnie móc w nie zagrać raz, ale powtarzanie ich kilkukrotnie w innej skórce wydaje mi się absolutnie zbędne i służy jedynie sztucznemu rozciągnięciu rozgrywki do tych nieszczęsnych czterech godzin gry. Wisienką na torcie jest fenomenalna oprawa audiowizualna, mocno nawiązująca mimo współczesnego stylu graficznego do oryginalnych kreskówkowych korzeni serii, a także powiązana z nimi fabuła opowiadana w formie animacji przypominającej seriale rodem z Cartoon Network. Przepełnione często autoreferencyjnym, absurdalnym humorem, naśmiewającym się z nielogiczności historii, dziur fabularnych poprzednich odsłon czy absurdalnych sytuacji, w jakich znajdują się bohaterowie.
I think we lost the cops. Everyone okay?
Everyone except them.
It's a ratings-approved bloodbath.
Look, this one has an arm through its head.
Whoever did this is extremely powerful.
Momentami zdarzało mi się zaśmiać i chętnie zobaczyłbym cały serial zrealizowany w podobnej, niepoważnej stylówie, pod warunkiem, że trzymałby podobny poziom. Trochę dłużej przyzwyczajałem się do nierównej pracy aktorów głosowych, którzy rozkręcają się dopiero w dalszej części przygody.
Come on, there's more goons outside.
Styl graficzny przekłada się bezpośrednio na rozgrywkę. Bohaterowie i wrogowie mają mnóstwo klatek ekspresywnej animacji przypominającej mi coś z pogranicza fleszówki i Rena i Stimpy'ego. Troszkę przy tym szkoda, że choć sam gameplay bez problemu renderuje się natywnie nawet w cztery K, to przerywniki filmowe są prerenderowane i skalowane z tysiąc osiemdziesiąt p, co czyni przeskoki z filmików do gameplayu bardziej zauważalnymi.
W Battletoads bawiłem się świetnie, ale niestety drugi raz grać już by mi się w niego nie chciało, bo za bardzo nie ma po co. Po ukończeniu zabawy odblokowuje się możliwość powrotu do dowolnego rozdziału gry i niestety niewiele więcej. Zawodzi również brak możliwości grania po sieci. W koopie zagramy tylko w trybie lokalnym. Pograć drugi raz można, by spróbować innych poziomów trudności, czy aby pozbierać pojedyncze pochowane na mapach znajdźki, ale szczerze mówiąc, na samą myśl o przebijaniu się w kółko arena za areną przez tych samych wrogów, żeby dotrzeć do co ciekawszych fragmentów, ee, nie dziękuję, raz wystarczy. Dlatego fajnie, że gra, jak inne produkcje Microsoftu, jest dostępna w ramach abonamentu Game Pass, więc dzięki Bogu kupować jej nie musiałem. Nie zrozumcie mnie źle, doceniam wkład pracy grafików, programistów, animatorów i muzyków, którzy świetnie oddali ducha Battletoads, ale to dla mnie idealna gra do takiego abonamentu. Coś, w co warto zagrać raz, ale niekoniecznie do tego interesu dopłacić ekstra. Tym bardziej, że mimo że wciągnąłem się na całego, to nie są moje Battletoadsy. Poziom trudności jest śmiesznie niski i przeszliśmy całość w jedno popołudnie, a czerpanie garściami z gameplayu automatówki zamiast skupienie się na elementach platformowych oryginału, choć te pojawiają się sporadycznie w ramach wspomnianych wcześniej skoków gatunkowych, to mimo wszystko nie moja bajka. Mam natomiast nadzieję, że dla Walkożaboli oznacza to wielki powrót i w przyszłości zobaczymy więcej równie dobrych gier z nimi w roli głównej, a jak mi się poszczęści, to może nawet w formacie bliższym temu, za co uwielbiam niemożebnie trudny oryginał.